Dotychczasowe odcinki o generatorach miały na celu przedstawić pewne problemy, jakie są z nimi związane, pewne rzeczy, na które warto uważać. Natomiast generatory to nie tylko problemy, to są również sytuacje, które mogą nam bardzo ułatwić zapis rozwiązania i dzisiaj właśnie o tym. Zanim jednak wyprowadzę w tym przykładzie, jaki tutaj zobaczymy, generator, chciałbym przedstawić, co funkcja ta robi bez generatorów, a następnie chciałbym przedstawić pewne ograniczenia, jakie ona wprowadza. Więc, więc przejdźmy do rzeczy, zobaczmy, jak to wygląda. Ja tu uruchamiam ten kod, użycie tej funkcji widzimy tutaj. Ta funkcja nam wyprodukuje pewne rzędy o rozmiarze trzy. Zobaczmy. I tutaj widzimy pogrupowane elementy właśnie względem rozmiaru. Te wartości, które tu widzimy, one pochodzą z tej listy produktów, czyli ta lista jest taka płaska, ona nie ma zagnieżdżeń żadnych, ona po prostu tutaj ma po przecinku wszystkie wyliczone wartości. Natomiast użycie funkcji partition powoduje, że mamy tak pogrupowane elementy. Takie grupowanie jest bardzo przydatne w sytuacji, gdybyśmy chcieli na przykład na stronie wyświetlić tabelkę, albo gdybyśmy chcieli po prostu przetwarzać dane takimi trójkami, żeby na przykład ocenić, która z tych wartości jest, powiedzmy, jeśli to byłyby liczby, największa, albo jakiś pewien rodzaj uśrednienia, żeby oceniać dane wartości. Ja również tutaj mogę powiedzieć, że ta funkcja jest na tyle elastyczna, że możemy trzy zmienić na przykład na inną liczbę i wtedy zobaczymy w tym przypadku dwie kolumny. Liczba elementów nie znika, po prostu zmienia się postać ułożenia tego, więc yy, taka, taka rzecz bardzo może pomóc w rozwiązywaniu różnych problemów. No dobrze, ale teraz przejdźmy do szczegółów. Jak ta funkcja e, działa? Tutaj widzimy, pewne ona narzuca, ma pewne założenia. Za, ta funkcja zakłada, że będziemy mieli values. Values w tym przypadku musi być kolekcją albo takim typem, który przede wszystkim obsługuje operator zakresu. Tutaj widzimy, że mamy takie wyłuskanie elementów od konkretnej pozycji do konkretnej pozycji, czyli tutaj właśnie ta, ta część odpowiada za uwzględnienie tej grupki. I oczywiście tą operację będziemy kilka razy powtarzać, żeby wyłuskać wszystkie grupki. No i na samym końcu to zwracamy. Więc pierwsza rzecz, musimy pamiętać, że ten operator zakresów ten kod wymaga, musi to być, a żeby był ten operator zakresu, to my musimy przede wszystkim mieć taki typ danych, który na sam start ma wszystkie wartości załadowane. Czasem jest to problem, bo na przykład jeżeli mamy plik duży, to nie możemy tak dużego pliku załadować do pamięci, bo to byłoby nieefektywne. Czasem lepiej jest przetwarzać dane takimi małymi porcjami. Natomiast ten kod, który tu widzimy, nie tylko wczyta, będzie musiał posiadać wszystkie wartości, on będzie musiał je wszystkie od razu przetworzyć. Tu nie mamy opcji, żeby zatrzymać program pod tym kątem, żeby wstrzymać to zadanie, żeby część wykonać tylko pracy. Więc pod tym kątem ta funkcja wykonuje praktycznie całą pracę i oczywiście te wszystkie wyniki, jakie wyprodukuje, ona musi cały czas buferować w tej liście, więc to jest takie, ten kod jest, ma taki większy nacisk na pamięć, jaka, jaka musi tutaj być y, zużyta, więc pod tym kątem ta funkcja ma pewne problemy. I teraz ja osobiście, jeśli widzę taki problem, gdzie większa część zadania opiera się w zasadzie na samej iteracji, że tutaj nie ma w zasadzie dużo przeliczania, że ja tak naprawdę przechodzę po jakiejś strukturze, wtedy staram się tego typu problemy sprowadzać do zapisu z generatorami, bo generatory są bardzo świetnym uzupełnieniem właśnie pętli, one świetnie nadają się do iteracji, do przechodzenia po elementach. I tutaj chciałbym przedstawić analogiczne rozwiązanie, które działa z użyciem generatorów. Ja tutaj pokażę właśnie zapis takiej funkcji, która tutaj mogłaby uzupełnić. Robi w zasadzie to samo co partition, który tutaj mam u góry, tylko że ja to wyłączam już, zakomentuję i skupmy się właśnie na tym etapie, na zapisie, który jest, pochodzi z generatorów. Mamy tutaj dwie funkcje, które działa, dbają o to, żeby wyprodukować analogiczny wynik. Ja tutaj spróbuję zrobić to samo, czyli na przykład przedstawię dwójkę, ustawię i uruchomię tą funkcję. Zobaczmy, mamy ten sam efekt, tylko tu kwestia jest taka, że krotki nam się produkują, bo ja użyłem tuple. Mógłbym również dobrze tutaj zapisać słowo list, żeby uzyskać ten sam efekt. I widzimy już kwadratowe nawiasy. Natomiast jak to wszystko działa, tego kodu jest, jak widzimy, trochę więcej, ten kod jest trochę bardziej złożony, więc ceną za pewną elastyczność, jaką wprowadzą tutaj generatory, no płacimy większą ilością rzeczy, o których trzeba pomyśleć, rozważyć i wypracować przede wszystkim. Natomiast teraz tak, jak mamy tą funkcję partition, ona przede wszystkim, tutaj już widzimy, że ja tutaj ustawiłem inną nazwę dla, tej, dla tego argumentu, tu już nie mamy values, tylko iterable, żeby podkreślić, że tą wartość szczególnie chcemy iterować po niej. Już, już zobaczmy, tu nie ma w ogóle nawet użycia operatora za, zakresu, który był wcześniej obecny w przypadku listy. Tutaj w zasadzie zmienia się postać przetwarzania. Mamy na przykład taką, takie wywołanie iter, które nam zwraca iterator. To już jest, można by powiedzieć, nowe pojęcie, które na początku za bardzo o nim nie wiemy, natomiast iteratory są bardzo, bardzo prostym, prostą abstrakcją. Ich jedynym głównym zadaniem jest podawanie kolejnej wartości. Więc itera- celem iteratora jest po prostu przejście po każdej wartości, jaka jest obecna w danej strukturze, po kolei, względem kolejności, jaką daną, daną strukturę, jaką, jaką mamy, jaki mamy typ danych, na przykład lista to po kolei przejdzie, krotka, string i nawet po plikach, czyli linia po linii, więc to jest po prostu przede wszystkim bardzo ogólne. I tutaj ja właśnie tworzę obiekt tego iteratora. Ten iterator, on pamięta, gdzie się zatrzymał. On można by powiedzieć w pewnym sensie, że on jest trochę jak kursor. On przesuwa się do przodu, aż dojdzie na sam koniec. I teraz celem tej, tej funkcji w tym przypadku będzie zadbanie o to, żeby iterator doszedł do końca pliku. Ja tą pracę muszę wielokrotnie wykonać, więc używam tutaj pętlę while, bo nie wiem do końca, kiedy będzie koniec. Właśnie cechą iterowalnych struktur jest to, że do końca, znaczy na, podczas przetwarzania nie wiemy, ile będzie danych. My musimy czekać, aż dojdziemy do końca. Więc z tego względu używam tutaj pętlę while i następnie Posiłkuję się tutaj taką pomocniczą funkcją, do niej zaraz wrócę. Ta funkcja przede wszystkim dba o to, żeby z tego iteratora wyciągnąć określoną liczbę elementów. Dlaczego określoną liczbę elementów? Bo właśnie chcemy takie grupki uzyskać, jak tutaj po prawej stronie. Te wszystkie grupki później zmieniam w listę, no i mamy tutaj part. To, co warto podkreślić, to przede wszystkim, że ja tutaj stworzyłem taką funkcję take i ona w zasadzie realizuje bardzo podobne zadanie, jakie tutaj było wcześniej w operatorze zakresu, bardzo zbliżone, tylko że ono działa na takim odliczaniu, że proszę o kolejne trzy elementy, później znowu proszę o kolejne trzy elementy i znowu proszę o kolejne trzy elementy, więc tutaj już nie koncentruję się na indeksach, tylko po prostu na wyciąganiu tych elementów z tego iteratora. No dobrze, i teraz tak, jak już stworzę listę, jeśli mam ją podpisaną właśnie pod tą referencją part, są dwa możliwe scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że udało mi się coś wyciągnąć. Ta lista nie jest pusta, ona ma jakieś elementy, a zatem jeśli je ma, no to znaczy, że mogę je e, tak jakby zwrócić, tylko tutaj specjalnym słowem w przypadku zapisu generatorów nie jest słowo return, bo gdybym użył return, to tak naprawdę opuściłbym tą pętlę już po, pierwszej, po pierwszym przebiegu, tylko jedną grupkę bym wyciągnął. To byłoby e, zbyt wczesne. Natomiast słowo yield służy do tego, żeby wyciągać te, tak jakby te, tą porcję i żeby się zatrzymać w tym miejscu. Ten generator będzie tutaj czekał, aż znowu zostanie poproszony o wykonanie pracy. Jeżeli zostanie poproszony o wykonanie pracy, bo właśnie pętla for, którą tutaj mam na dole, ona tak właśnie naciska na ten generator, żeby produkował dane, więc ten generator, jak się zatrzyma w tym, w tym miejscu, to on znowu wykonuje obieg, aż znowu się zatrzyma i to działa aż, aż w końcu ten if powie, że no nie ma danych, że już nie ma danych. Wówczas wykona się przypadek z else i następuje break, który opuszcza pętlę i który jednocześnie stanowi koniec wykonania tego partition. Natomiast to, co tutaj warto podkreślić, ta funkcja, którą tu widzimy, ona już przede wszystkim jeden, nie musi wiedzieć, na jakiej kolekcji działa. Ona po prostu przechodzi od początku do samego końca. Można ją w dowolnym momencie tak jakby zawiesić tą pracę. Zobaczmy tutaj taki przykład, jak to wygląda, bo pętla for jest takim przykładem, która chce jednak wszystko przetworzyć, jak tutaj widzimy. Ona od, wszystko, po wszystkim chce przeiterować, co wyprodukuje partition. Natomiast ja mogę to zrobić tak trochę leniwie. Ja zobaczmy, że tutaj wykonam, powiedzmy, zbuduję generator i ja mogę po prostu wyprintować na tym etapie tylko pewien część pracy tego generatora, nie wszystkie elementy, tylko jeden obieg, żeby się wykonał z poziomu tej pętli. Ja tutaj uruchamiam to, zobaczmy. I tylko mamy jeden produkt wyciągnięty, także pod tym kątem oszczędzam czas pracy komputera, bo on nie musi wszystkiego naraz przetwarzać i też oszczędzam pamięć, ponieważ nie muszę wszystkiego od razu ładować. Ja tutaj tylko ten iterator, on tylko część danych weźmie z pliku na przykład albo z, z, z bazy i tylko nad tym się skupimy podczas przetwarzania. Tak samo ze zwróceniem wyniku, czyli można by powiedzieć, że generatory, jakie tutaj widzimy, ten zapis tej funkcji, on, ona protwarza tyle, ile potrzeba. Tak na, na, styk, na, na, na tyle, ile właśnie jest tutaj wymagane.
No i jeszcze zwróćmy uwagę na tą funkcję, którą wcześniej zrobiłem. Ona jest dosyć krótka, ona zajmuje się tylko pobraniem tych elementów, które tutaj przedstawi, powiedzmy od, od pewnego momentu do, do pewnego momentu miała pobrać. Taki jest odpowiednik tego operatora zakresu. To zobaczmy, jak ten take działa. Take, take działa na takiej zasadzie, przy, przyjmuje iterowalną właśnie strukturę. Tutaj mamy znowu iterator, z niego tworzymy. Mamy pętlę for, która odlicza do n, czyli jakbym chciał pobrać trzy elementy, no to mam pętlę for, która trzy razy powtórzy działanie. I dla każdego z tych elementów już tutaj wykorzysta właśnie tutaj polecenie yield, żeby zwrócić element odczytany z iteratora analogicznie jak tutaj, czyli teraz tak, jak ja bym tutaj na dole wykorzystał dwa razy next, to zobaczymy, że tak naprawdę ja dwa elementy wyciągam z iteratora. Analogicznie tutaj, czyli jeżeli tutaj mam pętlę, to ja to automatyzuję. Trzy razy, trzy elementy wyciągnę i zostaną one przekazane, więc, więc na takiej zasadzie działa take, czyli take dostaje informację, ile elementów wyjąć, i on po prostu wielokrotnie powtarza ten next, żeby te wszystkie elementy wyjąć z tego, e, z tego zapisu, z tego iteratora, jaki tutaj otrzymamy. Więc e, podsumowując to wszystko, jest trochę trudniej. Można powiedzieć, że generatory sprawiają, że trzeba o więcej, większej liczbie rzeczy pomyśleć, ale z drugiej strony ten zapis, jaki tutaj otrzymamy, daje nam po prostu większą elastyczność i możemy jeden kod napisać, który dopasuje się do większej liczby przypadków i który pozwoli nam przede wszystkim oddzielić etap przetwarzania od etapu iteracji.